Halo kochani, dzień dobry, dzień dobry, Joanna Muklewicz się kłaniam. Miałam zamiar bardzo dużo wam powiedzieć. Ale właśnie teraz, właśnie w tym momencie przyszła do mnie myśl, żeby zrobić to bardzo krótko. Dla mnie wielkie wyzwanie. Dla mnie już wielkim wyzwaniem jest nagranie dla was filmiku, który trwa dziesięć minut. Spróbujmy dzisiaj połowę. <laughs> Tak, zadumka środowa, wiosenna, mieliśmy dzisiaj słońce i tak dalej. E, wiecie co? Tyle tego wszystkiego jest, tyle tych wszystkich metod uzdrawiania, że ciągle jesteśmy chorzy, że ciągle coś nam jest i tak dalej. No my sami najlepiej wiemy, co my chcemy uzdrowić, czy co my chcemy poprawić, ulepszyć, udoskonalić w naszych życiach. Właściwie każdy zewnętrzny, zewnętrzny aspekt, który do nas się przejawia, dopukuje, jako, jako osoba, która może coś powiedzieć, tak jak ja teraz, jestem tylko tak naprawdę projekcją waszą, tych, którzy teraz mnie oglądacie i do czegoś wam jestem po prostu potrzebna. Po prostu. Jestem waszą potrzebą, waszym hologramem, który się wyświetla w waszej rzeczywistości na wasze potrzeby. Ok? I teraz, skoro ja jestem takim hologramem i skoro ja również tworzę was, to czy jest ktoś inny, kto może mnie kochać? Czy jest ktoś inny, kto będzie wiedział, co mi naprawdę jest potrzebne, co mi naprawdę jest potrzebne poza mną samą? No nie. Kochane dziewczyny, kochani mężczyźni. Jeśli tak jak u mnie w życiu kiedyś było i waszym również doświadczeniem życiowym jest to, że macie trudności w relacjach partnerskich, że macie trudności ze znalezieniem dla siebie miejsca w życiu, to wiecie co zróbcie? Kupcie sobie jakiś symbol, który będzie oznaczał zawarcie związku małżeńskiego, dopóki śmierć nas nie rozłączy ze sobą. Ja tak zrobiłam. Jeden z tych pierścionków mi się a, zniszczył, więc odnowiłam swoje małżeństwo ze sobą. Droga czasami jest wyboista, bo okazuje się, że skoro zawrę taki związek małżeński ze sobą, to nie mam do kogo mieć pretensji na zewnątrz. I nagle rozumiem, że wszystko, ale to absolutnie wszystko, co kiedykolwiek powiedziałam, pomyślałam, poczułam świadomie lub nie, jest projekcją, hologramem, hologramem świata zewnętrznego. Dlatego Zachęcam Was, abyście się stali swoim marzeniem, swoim dream partnerem wszędzie. Wszędzie, we wszystkim, co robicie. No i zobaczcie, co się będzie działo. Powodzenia, niezła zabawa. No bo wiecie, to taka gra i to życie to też taka gra. Ba-bam! <laughs> Całuję, pozdrawiam, przytulam i życzę super zabawę. Ja już wyszłam za mąż i nie wracam. <laughs> Pa!